Czy któraś z tych osób to przyszły prezydent? Kto to wie? Ale zapytaliśmy ich o mieszkania.
Należy wprowadzić podatek od na przykład trzeciego mieszkania, podatek katastralny.
Tak, należy wprowadzić podatek antyspekulacyjny i powinniśmy to zrobić jak najszybciej, bo sytuacja, w której ludzie bardzo bogaci, skupując mieszkania z rynku, niszczą życie młodego pokolenia, jest po prostu nieakceptowalna.
Nie, ja jestem przeciwnikiem podatków dodatkowych.
Nie. Uważam, że to nie jest jeszcze dopracowane rozwiązanie. Czym innym jest fundusz, który wjeżdża, wykupuje całe osiedle i wyprowadza podatki za granicę, a czym innym są ludzie, znam takie rodziny, które pracowały, wypruwały sobie flaki i brały kredyty, żeby to mieszkanie dać jako wiano swojemu dziecku, które wkracza w dorosłość. Tych ludzi nie karałbym dodatkowymi obciążeniami podatkowymi. Chcecie rozmawiać o podatku katastralnym, to napiszmy mądrze tę ustawę.
Tak, podatek od trzeciego mieszkania należy wprowadzić, bo dzisiaj coraz więcej ludzi traktuje mieszkania jako lokatę, która jest bardzo bezpieczna. Często jest tak, że nie opłaca się nawet ich wynajmować, po prostu kupują i te mieszkania stoją puste. Efekt jest taki, że rosną ceny mieszkań, a ludzie, którzy naprawdę potrzebują dachu nad głową, mają mniejszą szansę ten dach nad głową uzyskać. To naprawdę nie jest wymierzone też wcale w ludzi, którzy mają mieszkanie po babci, bo naprawdę babcie mamy maksymalnie 2, a nie 10 czy 15. Więc popierajcie ludzie podatek katastralny, bo to jest w interesie nas wszystkich.
Przypominamy, że to są odpowiedzi kandydatów, którzy zgodzili się z nami porozmawiać. Ale jeżeli chcecie poznać poglądy wszystkich kandydatów i zobaczyć, do którego wam najbliżej, to odsyłamy was do porównywarki poglądów na mamprawowiedzieć.pl. Krótka piłka, idź na wybory.